Witam z tej strony Rafhart w dzisiejszym odcinku. <clears throat> Takie retro troszeczkę. Nie jest to odcinek modelarski, to jest taki odcinek retro w związku z tym, że mam zegarek Casio, który ma dość dużo lat. I urwał mi się pasek. Generalnie po prostu ze starości już tutaj się rozwalił. <clears throat> Zaraz zobaczymy, czy tutaj też mi się to uda urwać, ale nie, tu jest mocno. Kupiłem zastępczy pasek. On jest dość zbliżony. Dość zbliżony. Jeszcze można zobaczyć tutaj, jak to wygląda. Oczywiście na chińskim portalu, bo w oryginalnej części nie mogłem po prostu dostać. Gdzieś szukałem tego, znalazłem to tylko <clears throat> na AliExpressie. Przyszło jakiś czas temu i stwierdziłem, że wymienię to dzisiaj z tego względu, że <clears throat> tak jak wiecie albo nie wiecie, mam problem z prawą ręką, więc tak w ramach tutaj ćwiczeń wzmacniających to postanowiłem, że wymienię sobie ten paseczek. Zegarek o tyle ciekawy, że ma tutaj miernik wysokości. Alt podaje temperaturę i podaje wysokość. Kupiłem go kiedyś bardzo dawno temu, jak miałem jechać w góry i faktycznie on się sprawdzał. Znaczy w tym momencie to praktycznie no, niezbyt użyteczny gadżet z tego względu, <clears throat> że mamy smartfony, prawda, więc nawet nie wiem, jak się go używa teraz prawidłowo. W ogóle jaką godzinę wskazuje, 10:40. W ogóle, no ale to dobra, mniejsza z tym. Istotne jest to, że udało mi się dostać w końcu ten pasek i może kiedyś ten zegarek jeszcze mi się gdzieś do czegoś przyda po prostu i stąd moje takie <clears throat> stąd taki, że tak powiem, odcineczek, bo słuchajcie, to też jest istotne i ważne, że nie wszystko, co się psuje, to trzeba od razu wyrzucać i kupować nowe, bo owszem, mógłbym kupić nowy zegarek, taki coś ala ten, ale ten jest jeszcze, kurczę, dobry i tak się zastanawiam, że chyba jak go wymienię, tak mi się wydaje, że jak wymienię ten pasek, podnoszę go trochę, kurczę. <laughs> Takie wzięło mnie troszeczkę na retro, bo też porządek w dokumentach robię i znalazłem zegarek, znalazłem pasek, mówię, kurczę, trzeba się ruszyć, nie? I teraz tak, może mało profesjonalnie, nożyk i podważam tutaj, są takie Kurczę, właśnie. Będę musiał znaleźć coś innego. Ale na szczęście mam tutaj jakiś zestaw śrubokrętów może. Kurczę, dawno tego nie robiłem. W ogóle mam jakiś taki zestaw do zwężania pasków metalowych nawet kiedyś coś takiego nabyłem. Tu mam taki specjalny jakiś śrubokręt. Może tym będzie łatwiej. O, było prawie, prawie. W złą stronę to robię. Muszę to robić o... Moment, żeby było lepiej widać może. Tak, i w drugą stronę i to będę wypychał. Ok, czyli mamy tutaj ten amortyzator. Dobra. Szukam czegoś, żeby to wypchnąć jeszcze. Ok. Wyszło całe, świetnie. Teraz, żeby tego nie pomylić od razu, to ja sobie będę sobie tutaj to... Kurczę, tak zastanawiam się nad tym, jakbym dał to jednemu z moich latorośli, czy oni daliby sobie radę z tym? Myślę, że nie, że dzieci teraz to tylko, kurczę, ekrany komputera, telefonu, z technicznych rzeczy to tak nie bardzo, nie? Dobra, troszeczkę to wytarłem. I teraz będę to zakładać, znaczy będę próbować to zakładać jeszcze, to jest tak. Ok. <clears throat> Jak widzicie, ćwiczę rękę. Tak już mówiłem, mam problem po wirusie, mam jakąś neuropatię, która mi tutaj, że tak powiem, została. O, chyba dobrze jest. Chyba trafiłem. Warto teraz jeszcze tutaj tak poprzeciągać to. Okej. Dobra, słuchajcie, no jest. Ja pierdzielę, nie? Ale beka. <laughs> Dobra, nie ten pasek. Super. No ale słuchajcie, no.
Nie ma co narzekać. Pasować pasował. Kurczę, kiedyś to było. Kto pamięta w ogóle zegarki Montany? Jak ktoś pamięta, to poprosiłbym o łapkę w górę. To był mój pierwszy zegarek elektroniczny. Montana. 16 melodyjek. Kurczę. Okej, dobra. Teraz już będzie dobrze. 100%. 16 melodyjek. Takie zegarki dostawało się na komunię i każdy był szczęśliwy. Nie było jakiegoś wielkiego wyboru. W tym momencie jest naprawdę tyle tego wszystkiego. Ja od dłuższego czasu używam Fitbita. No i co? I nie włożę tego. Dobry chiński, że tak powiem, pasek. Patrzcie, no dziura teoretycznie jest. Muszę to po prostu od drugiej strony włożyć. Może. Ok. Było trochę ciasno, ale jest dobrze. To może w ten sposób. Nie, jednak w tą stronę. Ja od pewnego czasu po prostu używam Fitbita. Jestem bardzo zadowolony z niego. Powiem Wam, że jeśli chodzi o... Znaczy tak, inaczej. Fitbit. Czemu Fitbit? Fitbit został kupiony przez Google'a, a ja mam telefon od Google'a. I to jedno z drugim, że tak powiem, się łączy. I tak moim zdaniem dobrze mieć, że tak powiem, taki ekosystem, czyli zegarek, zegarek, telefon zbliżonej marki jest ok, nie? Dobra, słuchajcie. Dałem radę. <laughs> Dałem radę. A może szerszy kadr zrobię. Więc mamy pasek. Zastanawiam się, czy tego, no to on też jest brudny już tutaj, zużyty. Dobra, wymieniam go też. Od razu wymienię i mam spokój. Bo jak ten się zerwał, to ten też się zerwie. I jutro sobie będę, kurczę, paradować w takim zegareczku od Casio z roku chyba 2000 to jest. To jest taka 1998, 99 mniej więcej, tak mi się wydaje. Lata 2000, tak mi się kojarzy, może troszeczkę później. Ale takie odnoszę wrażenie, że to jest właśnie te zegarki.
Były wtedy na topie. Znaczy zresztą cały czas są chyba na topie. O, słuchajcie, temat modelarski. Obróbka tutaj jest, widzicie? Są nadlewki, trzeba je usunąć. Zaraz muszę poszukać pilnika jakiegoś. O. Dobra, usunięte trochę. Więc tak jak powiedziałem, to jest moda lat 2000. W ogóle wtedy inaczej świat troszeczkę wyglądał. Tu mamy jakiś symbol jeszcze wybity. Zrobię zbliżenie. Jutro chyba do pracy założę właśnie ten zegareczek. <laughs> Dobra, nie będę Was zanudzać. To taki odcinek w sumie ani modelarski, ani techniczny, taki bardziej retro. No i mamy zegarek, który mierzy wysokość i w zasadzie tyle, nie? Tadam, tadam. Dobra. Mam nadzieję, że się nie urwie, nie wyrwie się. Będzie spoko. Stary, dobry Casio. Dobra, dzięki za oglądanie <clears throat> i do zobaczenia w następnym odcinku.